Cześć! Dzisiaj myślę fajny, szybki odcinek na temat tego, że większość z aut, które Wy posiadacie, posiada ukryte menu, tak zwane menu serwisowe, do którego, jak wiemy jak wejść, możemy odczytać bardzo wiele parametrów. Na przykład W220 poza takim menu, jeszcze trzymając włączenie AC plus filtra węglowego jednocześnie przez tam jakieś chyba 2 czy 3 sekundy, wchodziło nam w opcję, gdzie widzieliśmy kody błędu klimatyzacji. Wciskając auto, auto i potem wyłączając auto, auto, potrafiliśmy sobie te kody z klimy skasować. Często jak coś tam w klimie się zadziało, to potrafiło nam to znowu tą klimatyzację ożywić. Na przykład BM-ki mają takie menu serwisowe, gdzie w liczniku kombinacją, nie tyle kombinacją, co jak wiemy jak w to wejść, możemy odczytać wiele przydatnych parametrów. Wielu z Was wiem, że kupuje takie wtyczki OBD, gdzie po prostu podglądacie parametry w czasie rzeczywistym. Tak jak u mnie BMK, na przykład przy obrotomierzu ma kreseczki, które mają wskazywać w miarę rozgrzania silnika, do jakich obrotów możemy ten silnik kręcić. Ale na przykład nie mam wskazania temperatury cieczy chłodzącej, co jest bardzo przydatne, muszę przyznać, bo wtedy od razu wiadomo, kiedy jeździmy silnikiem dogrzanym, kiedy jeździmy silnikiem na przykład niedogrzanym, kiedy mamy uszkodzony termostat w naszym aucie, więc jest to bardzo przydatna funkcja. Temat wiem, że w BM-kach jest oklepany, ale ten odcinek jest raczej jako ciekawostka, a nuż widelec ktoś nie wie o tym i właśnie się dowie i mu się to do czegoś przyda. Więc nie przedłużamy, bo myślę, że każdy wie, o co chodzi. Idziemy do auta i pokażę Wam na przykładzie mojej BM-ki, jak w takie menu wejść. Ok, tak jak widzicie, jesteśmy w menu. Będziemy musieli tu dość szybko działać, także też szybko będę mówił. Włączamy sobie przycisk odzerowania licznika, czekamy, aż wejdziemy w menu. Cały czas trzymamy. W tym momencie lecimy sobie na 19.
Tutaj odblokujemy i cztery ostatnie liczby WIN-u musimy do siebie dodać. U mnie jest to suma 27. To odblokowuje nam wejście w ukryte menu w aucie. O, przeleciałem, muszę jeszcze raz. I w tym momencie odpalamy sobie auto. Jeżeli dłużej przytrzymamy, wychodzimy. Jeżeli naciskamy krótko, to wchodzimy. Tutaj na przykład mamy litry na godzinę, litry na 100 km. Wyjdziemy sobie z tego. Tutaj będziemy mieli właśnie na przykład temperaturę cieczy chłodzącej. Wychodzimy. Tutaj mamy prędkość. Tutaj mamy na przykład napięcie akumulatora. Jak widzicie, opcji jest dość sporo, także można się śmiało tym pobawić. Ja sobie wrócę na siódemkę, bo chcę zobaczyć, jak będę jechał, do ilu mi dobije termostat. To znaczy, jaką temperaturę osiągnie silnik. Dobra, myślę, że taki fajny, ciekawy odcinek. Widzimy się w kolejnym. Jeśli się podobało, oczywiście lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego, hej!